Aga, to już się kameruje. Powiedz do mnie, co byś zrobił, gdybyśmy się rozstali?
Co byś zrobił, gdybyśmy się rozstali?
Wróciłbym do mojej ex. Wiesz czemu?
Nie.
Bo ją kocham.
Super. To kiedy odchodzisz?
No na razie nie muszę.
Bo?
No bo jesteśmy razem.
Już skończyłeś?
Nie. Rozumiesz?
Nie.
Nie masz nic przeciwko?
Mm-mm.
Że gdybyśmy się rozstali, to bym wrócił do swojej ex?
Czyli do mnie. No idź już stąd. Śmierdzisz piwem.
Aga, to już się kameruje. Powiedz do mnie, co byś zrobił, gdybyśmy się rozstali?
Co byś zrobił, gdybyśmy się rozstali?
Wróciłbym do mojej ex.